A co tu leży? Jak to się sprząta, że się śruby nawalają pod nogami? Witamy Was w kolejnym odcinku spod mostu. Robimy co? Tym razem szybkie sprzątanie. Z racji tego, że są tu bardzo mili ludzie, nam dziękowali za sprzątanie, most nam oddaje, więc my zabieramy śmieci po brudasach, śmieciarzach, którzy tu zostawiają. Ja teraz widzicie, na oko znalazłem śrubę. Teściu już ma całe wiadro śmieci. Przejdziemy się jeszcze tutaj. Ja chyba mam worek w plecaku. O, nawet tarcze od kątówki są. To się jeszcze wykorzysta. <laughs>
To się jeszcze sprzeda, będzie pieniądz.
Tak.
Pieniądz będzie.
Butelka i tam jest trochę śmieciuchów. Także co, idę po worek. Szybkie sprzątanie. Mam już worek. Z wiadra przerzucimy do worka. Tu jest, tu jeszcze butla.
Teraz się ścinało, wie?
Szybkie sprzątanie, żeby tu było ładnie, żeby nikt nam nie zarzucił, że my tu jakieś śmieci zostawiamy, czy cokolwiek my tutaj robimy. <coughs> Ogólnie masakra. No ale cóż. Także wyciągam ile mogę w jedno miejsce. Taka ładna butelka.
Zbieraj to, bo to jest pociągnie.
Wszystko w jedno miejsce i później to posprzątamy do woreczka. Jedzie pociąg, a my sprzątamy dalej. Bazę trzeba zrobić, tu niestety z wodą jeszcze. Nie będzie lepiej? No będzie lepiej. Moment, jaka kupka śmieci. Co to za rzucanie? <coughs>
Dzisiaj ja filmuję, on sprząta.
Tak. Szybka akcja. Można, można. Też z zawartością, bo tutaj pewnie woda była, dlatego pewnie woda naniosła.
Tak, zobaczcie.
Na bank.
Jest złotóweczka.
Jest kolejna złotóweczka. I wydaje mi się, że tu będą kolejne złotówki.
Następna złotóweczka, zobaczcie.
Super. Jeszcze zapłata. Tu niestety potłuczona.
O, i przysiadzi. Jak zwykle zgadnijcie jakie. Tyskie.
I kolejna złotówka.
Flaminga pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich sprzątających. A to chyba książęce. Książęce też jest skupne, nie?
Nie wiem.
Chyba tak. Szybka baza. Bardzo szybka baza będzie. Kolejna butla.
Myślałem, że po cuku.
O matko, ile tu tego jest.
Zobaczcie, jaka schowana złotóweczka.
Najwięcej oczywiście bezzwrotnych. Ale szybkie sprzątanie nikomu nie zaszkodzi. O, tam coś było. Jakaś żmijka. Kolejne butle. Zobaczcie, praktycznie samo szkło.
A, kupiłem.
Ech. To będzie chyba zwrotna. Masakra.
Martin się szaleje. Wam powiem,
Tu wcale dużo nie trzeba szaleć.
jak dzik idzie,
Idę jak dzik.
normalnie. Tu proszę wejść.
Tam nie wejdę w te krzoki.
Widzicie, boi się krzoku. Ja wam powiem, to jest może kwadracik dziesięć na dziesięć.
Winiacz. No taki kawałeczek tylko. No widzicie, co tu się dzieje.
Zobacz.
To jest
To jest yy, w tym dole, co Martin chodził.
chore. O, i kolejna butla.
To, to może być to w krzaku poblisko. Ale ja, proszę. Jak dzik. Jeden pan mówił.
Teściu jest dzik.
Jest, złotóweczka.
W większości wór będzie w szkle.
Ja jestem mega zadowolony. Tutaj zawsze nam to miejsce oddaje. Dużo złomu. Sprzątamy kolejne butle.
Wysprzątane, aż miło.
Kurde, no tyle. Super. Dobra, to będzie krótki odcinek. Ładuję to teraz do worka. Oho, i się zaplątałem.
Masz worek na tym jeszcze?
No to wejdzie wszystko w ten jeden worek.
A, a moje? Tam też tyle.
To przesupałem wszystko tutaj.
Co?
A tam na górze jeszcze tyle jest.
No na górze no.
A, o tam jeszcze leży butla zwrotna. Dobrze widzę? Tam, tam, tam.
Tam, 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 puszki trzeba wywalać.
O, te krzaki tu. Browar w żywcu, czyli zwrotna. Zwroty. Ja mam pomysł. To, co jest urobkiem, idę po wiadro. Wrzucimy do wiadra. Smacznego. To, co będzie urobkiem, wrzucimy do wiadra. <clears throat> Natomiast śmieciuchy idą do wora. I o. Tu będzie urobek, a tu będą butle.
Trzeba będę rzucał tam może na klatkę.
Nie, bo się potłuką. Szkoda butelek.
Klatkę, ktoś Leona na, na rzekę zaprosił.
Nie? Leoś. Wezmę to wiadro tu od razu.
To nie są zwrotne, to jest zwrotna.
Tu jestem. Tu jeszcze gdzieś był Leszek.
Tam było pustki, kurde się podarło. Na razie wszystko jednakowe, to nie jest skupne Łomża. To nie jest.
Nie wiem, gdzieś tu był jeszcze Leszek. Z tego, co mi się rzuciło w oczy, ale...
Te są skupne.
Tak, te są skupne. To jest skupna.
Heinekeny też. Nie kupuj ta tych zielonych. Po co im daliście to, żeby rzucali tu w krzoki? Dobrze mówię?
Bardzo dobrze. Kolejna butla. Proszę bardzo, perełka. Moment, worek będzie pełny.
O!
Nie, ta była potłuczona akurat.
Te, tego nie rób to.
Pełny wór. Prawie samo szkło.
Czytaj. Tam jeszcze plastik, ja tak
Szok. Jeszcze musimy z tym wyjść na górę.
O. Tu masz jeszcze.
O, tu jest butla. O, tutaj zwrotna i urobek.
Masz jeszcze jeden worek?
Mam.
No bo pęknie, bo jest koło tego.
A to nie będziemy go przeciążać, mam jeszcze jeden wór. Zobaczcie, ile jeszcze tutaj się wyciąga. Szok. Mam jeszcze jeden wór, bo ten pęknie. Drugi worek. No to ładujemy. Flamingowa, flamingowa. Zwrotna. Zwrotna.
To jest zwrotna?
No książęce to jest chyba to zwrotne. Zwrotne. I ta chyba też jest zwrotna.
Poczekaj.
Podsumowanie, szybkie sprzątania.
Cztery.
Co za małpa tu robi?
Ja rzuciłem.
Czas operacji piętnaście minut około.
Czas operacji piętnaście minut.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dziesięć złotych plus puszeczki. O, tu jeszcze jest. jedenaście, proszę bardzo.
jedenaście.
Plus jakieś flamingówki. Sprzątanie zrobione. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Nie chodzi o zarobek, tylko żeby czysto było.
Tylko sprzątanie. Tak.
Zobaczcie to.
Plaża jest zrobiona. Jest pięknie, słońce świeci.
Aż miło.
Dlaczego ma być tu syf? Także syfu nie ma. Pozdrawiamy Was. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce do góry, o reklamach. Widzimy się w kolejnych. Cześć! No i wszystko spakowane do samochodu. Także lecimy. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.